Objawienia woli Bożej Elżbieta Gas. Wyleczenie ziemskiego ciała. Całkowite wyleczenie ziemskiego ciała waszego zależy wyłącznie od was, od oczyszczenia waszego ciała z toksyn, cukru, trucizn, tłuszczu, soli i szczawianów oraz ducha z negatywnych energii, jakie gromadzą się na waszej aurze i wewnątrz aury. Takie oczyszczanie ducha i ciała ziemskiego, pojazdu dla ducha, powinno następować jednocześnie. Wtedy jest najlepszy skutek działania oczyszczania. Wasze codzienne jedzenie śmieci i różnych dziwnych produktów, suplementów diety oraz medykamentów, które są dla was toksyczne, powodują zatrucie ziemskiego ciała. Wy jednak uważacie, że zdrowo się żywicie. Sami się stresujecie i zatrzymujecie tym wyrzucanie naturalne i normalne przez organizm wszystkich wewnątrz różnych związków sztucznych tłuszczy oraz trucizn. Strach, jaki jest w was, bo dajecie się wszystkim straszyć. Ktoś tupnie, a wy już trzęsiecie się ze strachu, bo jesteście bez potrafienia wziąć odpowiedzialności za siebie, co natychmiast powoduje brak trawienia w żołądku, a następnie w jelitach. Wątroba ma od razu dużo trudniej i słabo odtoksycznia wasz organizm. Można już zaobserwować blokadę splotu słonecznego na duchu. Zostaje przerwane połączenie ducha i ciała ziemskiego. Ziemski duch staje się jednoprocentowy energetycznie. Zaczyna chorować ciało, bo zatrzymują się wszystkie śmieci. Wtedy zaczyna ciało zwiększać swoją objętość. Stajecie się słabi. Ciągle wam mało snu. Śmieci w organizmie jest coraz więcej, a wasz organizm coraz słabszy. Już jest bez siły, aby samodzielnie uruchomić oczyszczanie, radzić sobie z wyrzucaniem śmieci. System limfatyczny jest tak zapchany, w żyłach krążą śmieci, we wszystkich słabych miejscach organizm wrzuca wszystko, co jest bez możliwości natychmiastowego wyrzucenia na zewnątrz. Bez możliwości jest sam sobie poradzić, tym bardziej, że starsze śmieci skumulowane zaczynają gnić i rak gotowy. Jesteście tym, co jecie, tym, co pijecie i tym, co oddychacie. Wszystkie te produkty potrzeba, aby były naturalne i czyste ekologicznie.
Przekonujecie, że to, co jecie, jest dobre, bo wam smakuje. Zwracacie uwagę na walory smakowe. A kto z was zwraca uwagę na walory odżywcze? Nikt. To, co dla ziemskiego ciała najważniejsze. Zwracacie uwagę na piękne ciało ziemskie, a jesteście bez zwracania uwagi na pięknego i rozwiniętego ducha. Pijecie codziennie kilka filiżanek kawy, która bardzo przekwasza organizm. Palicie papierosy, które są dla was i dla ludzi w waszym otoczeniu trujące, zamiast zjeść śniadanie, które będzie paliwem i energią dla ciała ziemskiego. Z wygody i lenistwa biegniecie do medyków akademickich. Boicie się wziąć odpowiedzialność za swoje zdrowie. Dokładają wam trochę leków i jeszcze jesteście bardziej chorzy o skutki uboczne działania leków, co jawi się jak ciemnota i ciemności, ponieważ o waszym zdrowiu medycyna bez mówienia wam prawdy. Wasz organizm oczyści się natychmiast, jak zrozumiecie, że najważniejszy jest Stworzyciel i życie w prawach Pana. Jak zrozumiecie, że jesteście dla siebie ważniejsi i zaczniecie codziennie dziękować wyrażaniem uczuć w słowach do Pana za wszystko, co macie. Skończycie biadolić i narzekać. Zaczniecie żyć w radości, dbać należycie o siebie ducha i swoje ciało ziemskie. Natychmiast zacznie następować prawidłowe oczyszczanie organizmu. Nastąpi wewnętrzna równowaga. Zrozumiecie, że jesteście najważniejsi i wasze zdrowie. Reszta to narzędzia do rozwoju duchowego i dodatek do was. To przyjęcie prawdy o was. Każdy ziemski człowiek rozumie to wtedy, kiedy jest już za późno. Kiedy duch szykuje się do odejścia z ciała ziemskiego. Kiedy to ciało ziemskie jest już tak słabe i przez medycynę akademicką pokaleczone, to wtedy łapiecie się za głowę i mówicie, jaki ja byłem głupi, bo wszystko było dla was ważniejsze od was ducha. Natomiast gdy jest za późno, wtedy rozumiecie, że należy się skierować do miłości duchowej i najważniejszy jest Stworzyciel. Prowadzi człowieka ziemskiego najlepszą dla niego drogą. To kierowanie się intuicją, podpowiedziami z ducha. Brak innej drogi do zdrowia, dobrego samopoczucia, do pielęgnowania siebie ducha. Jedyna droga poprzez oczyszczanie organizmu ziemskiego z tych wszystkich śmieci i w tym samym czasie rozwój duchowy. Całkowita równowaga ziemskiego i duchowego.